Dzień dobry. Dzisiaj poznacie sposoby upraszczania zapisu sum algebraicznych. Jak zapisać prościej wyrażenie x dodać x? X dodać x to dwa x. jeden x dodać jeden x zapisujemy jako dwa x. X odjąć x to zero. Popatrzmy na następne przykłady. X dodać x to dwa x. Dodać x trzy x i dodać x cztery x. X minus x to było zero. Zauważmy, że x minus x to zero. Możemy te wyrazy przekreślić. X i minus x to ponownie zero. Policzmy, co zostało. X dodać x dodać x to trzy x. Popatrzmy jeszcze na następny przykład. Y minus y to zero. Y minus y to ponownie zero. Y minus y zero. Y minus y znowu zero. Y minus y to zero. Został jeden składnik, który zapisujemy. Popatrzmy na następne przykłady. dwa x dodać trzy x to pięć x. pięć x dodać pięć x to dziesięć x. dziesięć x dodać trzy x trzynaście x. trzynaście x dodać cztery x siedemnaście x. siedemnaście x dodać x, czyli dodać jeden x, to osiemnaście x. Popatrzmy na następne wyrażenie. Zauważmy, że cztery a odjąć cztery a to zero.
Minus pięć a minus trzy a to łącznie minus osiem a. Dodać a, czyli dodać jedno a, minus osiem dodać jeden to minus siedem. Minus siedem a. Może napiszmy. Dodać jeszcze sześć a. Minus siedem dodać sześć to minus jeden. Minus jedno a. Liczbę jeden w zapisie takiego jednomianu możemy opuścić i zapisujemy ten wynik jako minus a. Popatrzmy na następną sumę. Sumujemy najpierw te wyrazy, których współczynniki są dodatnie. dwa y dodać siedem y to dziewięć y. Dodać jeszcze jeden y to dziesięć y. Zapiszmy. Teraz sumujemy wyrazy ujemne. Minus trzy y dodać minus cztery y to minus siedem y. Dodać minus pięć y to minus dwanaście y. I jeszcze minus trzy y. Łącznie mamy minus piętnaście y. dziesięć odjąć piętnaście to minus pięć. Otrzymujemy minus pięć y.